Wow, słuchajcie, coście zrobili pod poprzednim odcinkiem. Ponad dwadzieścia łapek do góry. Sztos, więc od razu na następny dzień e, wlatuje następny odcinek, więc słuchajcie, mam przygotowane tutaj e, kolejne pytania. E, no też kilka pytań, podobna ilość pytań e, jak ostatnio. E, no i tak, słuchajcie, dwadzieścia łapek było, więc teraz piętnaście łapeczek do góry, trzeci odcinek z Q and A, więc teraz zapraszam do oglądania. Więc tak, słuchajcie, mamy kolejne pytania. E, zaraz sobie wezmę. Dobra, już biorę. E, mamy pytania, oczywiście teraz mamy pytanie od e, kolegi, który miał być w pierwszym odcinku, ale za późno napisał, bo jak ja już nagrałem, no to mi napisał te pytania. I dobra. Jaki gatunek gier lubisz najbardziej? Najbardziej lubię gry właśnie, e, takie strzelanki, budowanie, typu właśnie widzicie tam Minecraft, e, Fortnite. E. No ale też lubię na przykład piłkarskie, na przykład FIFA, chociaż FIFA teraz mało gram. Ale też no takie strzelanki, Wiedźmin też, to nie strzelanka, no ale wiecie, takie gry akcji, o. Można tak powiedzieć, dobra. E, czy Fortnite będzie do końca kanału? E, nie, już teraz staram się i tak mniej nagrywać Fortnite'a, bo mało osób to lubi, chociaż no, no dość, fa-, dość fajnie to było na kanale, e, ale też mało osób to lubi. Teraz są inne gry, e, no więc staram się, e, no zmieniać to po prostu, że raz jest Fortnite, raz Minecraft, e, raz inna gra. No i planuję też zrobić oczywiście serię z Outlasta. Wiem, że mówię to cały czas, ale ta seria będzie, e, no od ferii moich. Ja zaczynam ferie teraz od, nas-, od y, soboty. W piątek e, ostatni dzień idę i potem w poniedziałek już mam ferie. Oczywiście przez pierwszy tydzień, bo drugi tydzień znowu będę na obozie. Dobra. E, przejdźmy teraz dalej. P C y, czy P S cztery? Oczywiście wolę, no wielkiej, wielkiej różnicy między tym nie ma, ale wolę e, bardziej P-, P S cztery, bo jestem, no oczywiście na ko-, kompa nigdy nie miałem P C ta. Cały czas co gram, no to gram, e, na tym. E, to cały czas gram na pl-, na PlayStation, no ale chciałbym mieć też, e, P C ta, jakiś komputer dobry, żeby po prostu móc nagrywać coś innego niż tylko to, co mam na, dostępne na PlayStation, nie? E, jakieś inne giery z kompa, coś na kompie pograć, na przykład w C S A sobie popykać, a tak nie mam niestety tej możliwości. Dobra.
Minecraft czy Fortnite? Tu jest remis, bo y, mam, miałem kiedyś tak, że grałem dużo w Minecrafta, e, później mi się Minecraft znudził, grałem dużo Fortnite'a i teraz jest tak porówno, trochę Fortnite, trochę Minecraft. Wielkie różnicy nie robię, bo to są dwie różne inne gry, więc i tutaj nie można porównywać w ogóle. Jeżeli ktoś na przykład chce porównać gry, to niech to jest ten sam gatunek. gatunek. Czyli jeżeli ktoś mówi, że jakaś gra jest od którejś lepsza, to niech porównuje na przykład Battle Royale z Battle Royalem, czyli Fortnite'a do P U B G albo Apexa, a nie, że porównuje na przykład Minecrafta do, albo FIFA do Fortnite'a, bo to jest bez sensu, bo to są dwie całkiem inne gry. Na przykład w FIFA mamy piłkę nożną, a w Minecrafcie mamy budowanie, a w Fortnite mamy strzelanie, więc e, to nie, to, tego się nie porównuje. Ale jeżeli mam ocenić tak, że co bardziej lubię, no to, e, to jest to pośrodku. W to i w to mało gram. Czy nagrasz kiedyś jakąś strzelankę z perspektywy pierwszoosobowej? E, tak, na pewno nagram. E, teraz planuję oczywiście Outlasta nagrać, to jest pierwszoosobowa gra, oczywiście nie strzelanka niestety. E, tylko to jest e, właśnie gra e, taka na uciekanie, taka, no taka gra horror po prostu, czyli to jest jakby film horror zrobiony jako gra. E, no i właśnie to planuję zrobić, to jest pierwsza osobowa. E, planuję zrobić Outlast, nie dwa, bo Outlast jeden i Whistleblower, czy jakoś tak, to jest, e, no, nie jest takie straszne, to jest łatwe do przejścia i nie jest to po prostu straszne. Ale Outlast dwa naprawdę czuję ten klimat i naprawdę za każdym razem jak odpalam tę grę, ja nigdy nie przeszłem jej do końca, do połowy maksymalnie, a zawsze jak odpalam tę grę, to już potem mam ciary na całym ciele i będziecie mieli taką bekę. Ale będę ją nagrywał od, yy, no, od ferii. Dobra, więc tak, słuchajcie, było takie króciutkie cięcie. Yy, I teraz tak, yy, następne pytanie yy, od następnej osoby. Ile miałeś dziewczyn? Yy, no, dosyć było ich. Yy, tak nie wiem, z dziesięć. Yy, dobra. Czy masz dziewczynę? Tak, mam. Yy, chciałeś się komuś kiedyś w tym wieku oświadczyć? Nie, chyba że do beki. Yy, do beki szkieletowi w, w klasie z, od biologii. Ale to miałem takie wyzwanie i też mi się nudziło. Yy, dobra. No i takie szybkie odpowiedzi na pytania. Dobra, przejdźmy do chyba już ostatnich pytań. Yy, dobra. Teraz mam do mojej koleżanki z klasy, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Eee, dobra. Jak wrażenia w nowej szkole? No, tak średnio bym powiedział. Eee, no, oczywiście jest spoko, ale no.
No jest spoko, ale też nie jest spoko. W sensie, no jest tak patusów za dużo. Dobra, ulubiona gra komputerowa, ulubiona gra komputerowa, no to Dying Light, yy, można wymieniać Dying Light, Mie-, yy, Wiedźmin i Minecraft. No i Outlast może być, ale dawno w to nie grałem, ale planuję nagrać i przepo-, poprzypominać sobie wszystko, co tam było i się z wami, yy, no, wy będziecie się śmiać, a ja się będę bać. Dobra, jakiej muzyki najczęściej słuchasz? Jeżeli chodzi o gatunek, no to rap, yy, a jakich tytułów, no to jest ich po prostu dużo. Yy, ja bym zrobił wam screeny, yy, no to byście, nie wiem, trochę, trochę byście ich czytali. Yy, jakich, nie? Wolisz dawać czy otrzymywać? Oczywiście yy, wolę to i to, yy, ale najbardziej lubię, słuchajcie, najbardziej lubię otrzymywać i to subskrypcje i łapki do góry od was. Yy, więc jeżeli, no, chcecie mi coś dać, no to lubicie dawać, no to dajcie mi suba z łapeczką do góry oraz yy, z dzwonem, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Więc tak, słuchajcie, to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę do góry oraz subika z dzwonem, aby być na bieżąco. No i mamy drugi odcinek z Q and A i drugi odcinek z kamerką. Muszę się przyzwyczaić do tej kamerki. E, no i tak, słuchajcie, zostawiajcie piętnaście łapeczek do góry e, i wlatuje trzeci odcinek. Oczywiście piszcie w komentarzach e, jakieś pytania, bo oczywiście nie napisaliście pod poprzednim odcinkiem, więc znowu musiałem męczyć moich kolegów na Messengerze, żeby dali mi po prostu jakieś pytania e, i koleżanki oczywiście. Więc piętnaście łapeczek do góry, jakieś tam pytania, e, no i lecimy e, z trzecim odcinkiem, bo naprawdę e, dawno nie było takiej właśnie e, no, statystyki, że było sześćdziesiąt siedem chyba wyświetleń i dwadzieścia dwie łapki, bo liczmy to, że tam pokażę dwadzieścia, no ale było dwadzieścia dwa, tylko YouTube jak zwykle usunął. Tak jak mówiłem na moim drugim kanale, na który zapraszam, Di Stefano. E, no i tak, słuchajcie, to by było na tyle i widzimy się w następnych odcinkach. Elo!
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.